U osób, które trafiają do szpitala z drożnymi drogami oddechowymi i są w stanie oddychać i nie mają odmy opłucnowej, nie mają na przykład dziury w klatce piersiowej, mogą nadal oddychać, drogi oddechowe są drożne. Chyba że są poważnie poparzeni i odczuwają ogromny ból, wtedy można wprowadzić ich w śpiączkę farmakologiczną, ale we wszystkich innych przypadkach nie powinno się uspokajać, intubować i wentylować takiej osoby, zwłaszcza jeśli jest starsza i schorowana. Tak więc wentylacja mechaniczna w odpowiednich, w odpowiednim momencie jest niesamowicie wspaniała, pomysłowa i ratująca życie. Ale nie podaje się jej po prostu osobom, które przychodzą chore, a właśnie tak postępowano. Postępując według protokołu z Wuhan, dowiedziałem się tego od przyjaciół z północnych Włoch, tam to się zaczęło w Europie, powiedziano im, że tak zalecali koledzy z Wuhan. Im szybciej uspokoisz i podłączysz pacjenta do respiratora, tym większa szansa na uratowanie mu życia. Więc ludzie przychodzili z atakiem paniki, wiesz, czuli, że mają objawy ze strony układu oddechowego i zamiast zebrać porządny wywiad, usypiano ich i podłączano do respiratora, a ponad dziewięćdziesiąt procent z nich umierało w ciągu dziesięciu dni. Wentylacja, zwłaszcza u osoby wątłej, to bardzo agresywny zabieg. A kiedy ratuje życie, warto podjąć to ryzyko. Ale jeśli przyjeżdżasz i oddychasz swobodnie, a drogi oddechowe są drożne, nigdy nie robisz tego, co oni zrobili, chyba że masz na przykład sześćdziesiąt procent poparzeń i cierpisz, wtedy prawdopodobnie byś to zrobił. Ale w żadnym innym przypadku. A jednak wiem, że tutaj, gdzie jestem na Florydzie, dosłownie w promieniu kilku kilometrów stąd, Sarasota Memorial General Hospital, czy jak się tam nazywa, w każdym razie lokalny, duży szpital. Znam osobę, która była bardzo wysoko postawiona na oddziale ratunkowym, czyli na sorze, i była zajęta ratowaniem życia na pierwszej linii. Ale ludzie, którzy byli przyjmowani, już nie wychodzili. I po pewnym czasie zaczął to badać, co skończyło się absolutną kłótnią z jego kolegami po fachu. I mniej więcej powiedział to, co ja wam mówię. Co wy do diabła robicie? Wentylowanie osób z otwartymi drogami oddechowymi i utratą przytomności. I wtedy pomyśleliśmy, no cóż, musimy to zrobić. Tak nam powiedziano. Dano im pieniądze na podłączenie ludzi do respiratorów. Dostawali pieniądze, jeśli przyjmowali remdesivir, dostawali pieniądze, jeśli umierali po zdiagnozowaniu COVID dziewiętnaście. Więc poszli za pieniędzmi i zrezygnowali.